Cześć piesełki i człowieki. Dzisiaj film grozy. Naprawdę trochę tak. Ja normalnie to nie lubię was straszyć. Jak chodzę z psem na spacer, to ja nie mam jakiegoś takiego cykora i wyobrażeń, że na pewno coś się stanie i będzie masakra, nie? Ale ostatnie wydarzenia, które miały miejsce na spacerze ze Snickersem, niestety popchnęły mnie w tą stronę, żeby nagrać ten odcinek. Nagrać o niebezpieczeństwach, jakie mogą waszego psa spotkać na spacerach, zwłaszcza tych letnich spacerach, więc trochę o tym pogadamy, ale tutaj od razu gwiazdka, że jeżeli ktoś w ogóle ma schizy, żeby chodzić z psem na spacer, już sobie wyobraża jakieś straszne historie, to <laughs> proszę tego nie oglądać, naprawdę, to lepiej nie. To dla kogoś o mocnych nerwach, kto nie będzie się stresował. Chodzi o to, żebyśmy ewentualnie wiedzieli, co mamy robić, a nie panikowali, okej? No więc od czego się zaczęło? Zaczęło się od tego, że poszłam ze Snickersem na spacer i my mamy takie wejście do lasu przez taką, powiedzmy, polanę, która ma ścieżkę wyłożoną kamieniami, no i wiecie, tu coś leży. Ja jeszcze z daleka nie widziałam co, a Snickers przeszedł obok tego na dosłownie 10 centymetrów. I tak z daleka mówię, a chyba ktoś rzucił po prostu śmieci takiego, wiecie, węża jakiegoś ogrodowego starego. Podchodzę trochę bliżej i się, a nie, to truchło węża. Jak podeszłam jeszcze bliżej, to się okazało, że po pierwsze to nie truchło, tylko żywa żmija, bo się ruszyła, a po drugie wcale nie taka mała, bo była po prostu, jak była zwinięta w ten kłębuszek, rolon, kółko, to ona była taka wielka. A mój pies przeszedł koło tej żmii po prostu 10 centymetrów. Trochę się zestresowałam i stwierdziłam, a to był jakiś przypadek. Krzyśkowi nic nie mówiłam, bo on ma schizę z wężami, zaraz by wpadł w panikę, że nie wolno nam w ogóle już chodzić z psem tamtędy i w ogóle. Spoko. 3 dni później przechodziliśmy tą samą drogą i widziałam w tym samym miejscu i 10-15 metrów dalej 3 żmije! 3! Ja normalnie koło nich tak przeszłam, bo ta jedna to tam leżała, gdzie ta pierwsza, a dwie pozostałe leżały trochę w trawie, bo wiecie, tutaj jest kamienista ścieżka, która ma, nie wiem, tyle szerokości. Tu rośnie wysoka trawa i ja tak zaglądam i mówię, no nie, niemożliwe, że tu leży żmija. Normalnie leży żmija zwinięta 10 centymetrów od mojej kostki, którą przeszłam <laughs> w baletkach i koło psa, który znowu koło niej przeszedł 10 centymetrów. Więc od razu trochę uruchomiłam wyobraźnię i sobie myślę, co by było, gdyby ta żmija użądliła mojego psa. I to pchnęło mnie do tego, żeby ten dzisiejszy odcinek nagrać. Więc jeżeli waszego psa w jakichś okolicznościach ugryzłaby żmija, to co robimy w takiej sytuacji? Po pierwsze, dobrze by było psa unieruchomić. To znaczy, dobrze by było, żeby on nie biegał, nie szedł, położyć go, jak możecie, to go po prostu wziąć na ręce.
I natychmiast dzwonimy do weterynarza. Dzwonicie do weterynarza i informujecie, jaka to sytuacja się wydarzyła, po to, żeby weterynarz miał czas się do tego przygotować, albo na przykład, żeby was po odpowiednie <laughs> środki farmakologiczne odesłał na przykład do innej kliniki, bo na przykład powie, że my nie mamy, nie wiem, jak to się mówi fachowo, ale antidotum na ten jad żmii, więc proszę jechać lepiej do takiej i takiej kliniki, tak? Czyli pies jak najmniej się rusza, można delikatnie to schłodzić i najlepiej niczym nie obwiązywać, nieważne gdzie jest tam, w łapkę, w ogon, w pyszczek użądlony, delikatnie schłodzimy, jedziemy do weterynarza i weterynarz nas prowadzi. Bo teraz uwaga, ja Wam dzisiaj dam rady, co robimy w takich trudnych sytuacjach, ale to nie mają być porady weterynaryjne i lecznicze. Ani ja, ani Wy nie jesteśmy, no chyba że nas ogląda jakiś weterynarz, no to przecież wie co robić, no. Ale ani ja, ani Wy nie jesteśmy weterynarzami, więc ja Wam tylko szybciutko powiem, jak reagować, a nie o, jak ja widzę czasami w internetach, mój pies od tygodnia wymiotuje, czy Wy mi podpowiecie, co z tym zrobić? <laughs> No nie robimy takich sytuacji. Jak jest groźnie, to jedziemy do weterynarza i weterynarz sobie decyduje. Jak się pomylimy i pojechaliśmy do weterynarza bez sensu, to nic się nie stało, ok? Zaczęliśmy z grubej rury, ale teraz tak idziemy w trochę, powiedzmy, mniej niebezpieczne rejony. Mianowicie chodzenie po górach. I znowu wracamy do tego, co Wy mnie często pytacie, dlaczego pies jest na smyczy albo bez smyczy. Nieważne, czy Snickers jest na smyczy, to pytacie, czemu jest na smyczy, jak jest bez smyczy, to pytacie, czemu jest bez smyczy. Więc jak my idziemy z psem w góry, to od jakiegoś czasu dość często w stronę tą jest na smyczy, ewentualnie z powrotem go odpinam, bo wtedy już wiem, jaki jest szlak i co mnie na tym szlaku spotka. Na co trzeba uważać w górach. Przede wszystkim na pastuchy, te elektryczne. Tam, gdzie jakieś konie, krówki, kozy, owieczki, to bardzo często gospodarz jak to się mówi? Ogradza to pole po prostu żyłką pod napięciem. Więc dobrze by było, żeby pies tego nie dotknął. A umówmy się, jak pies chce gdzieś powęszyć, to na bank, jak tutaj jest żyłka, będzie chciał tam wsadzić łepek. To nie jest jakieś bardzo wysokie napięcie, ale jak sobie wyobrażam, że Snickers by miał dotknąć pastucha, to na bank by go dotknął nosem, nie? I jakby dostał strzał prądu w nos, to pewnie nie byłoby to dla niego najprzyjemniejsze. Po co ma nam się pies schizować? Zwłaszcza, że jak ja z nim idę na smyczy, to on bardzo często w stronę tych pastuchów ciągnie, więc go tam muszę nie tędy, tylko tędy. Po drugie, wszelkiego rodzaju urwiska, przepaście. Przepaści? Przepaście? Wtedy, kiedy idziemy i nie widzimy, co jest wyżej, nie widzimy, co jest za zakrętem. No, Snickers nasz kiedyś miał taką ksywkę drugą Łajza, nie bez powodu, więc ja sobie wyobrażam, że on na przykład postanowi skoczyć na dół, sprawdzić, co tam się wydarzy, albo zobaczy tam kawałek wody i postanowi wskoczyć z jakiejś dużej wysokości do tej wody, albo po prostu się poślizgnie. Więc jak ja nie znam trasy, to wolę mieć psa na smyczy, na lince i wtedy się nie stresuję. A jak ewentualnie schodzimy, to wtedy go mogę odpiąć. Jak już jesteśmy w temacie wakacji, to często zdarza nam się zabrać psiaka na wakacje ze sobą.
Na różny styl urlopowania się. I jeżeli macie w planach urlopowanie się w wodzie, tak? Kajaki, łódki, gdzieś przy jeziorze, zwłaszcza wtedy, kiedy to jest rzeka rwąca z jakimś silniejszym prądem, czy jakieś takie jezioro, gdzie te prądy są, uważajcie na psiaki. Jeżeli macie dużo czasu spędzić nad wodą, w wodzie, no myślę, że kamizelka jest takim must have. Kamizelka dla psa. Po prostu kamizelka dla psa. Dobrze też, żeby był na przykład w szelkach i wtedy możecie szelki podpiąć do długiej linki i jeżeli psu zabraknie sił, a mamy duży prąd, <laughs> to go krótko mówiąc przyholujemy sobie na tej długiej lince. Żeby nie było takiej sytuacji, że wiecie, wypływacie gdzieś łódką na dużą przestrzeń wodną, gdzieś daleko, głęboko, tu są jakieś prądy, wrzucamy psa do wody, czy on sobie sam wskoczył, pływa, pływa, pływa i nagle się okazuje, że jest za daleko od łódki i nie ma bidulek jak do nas wrócić, nie? A jak mamy psa na obroży, to też go często ciężko tak przyholować do nas. Jak jest w kamizelce, jak jest w szelkach, to nie ma po prostu żadnego z tym problemu. Oczywiście chodzi mi o taką kamizelkę do pływania, wyporową, <laughs> nie wiecie, jakąś odblaskową, tylko taką, że jak piesełek przestanie machać łapkami, to będzie się jak bojka unosił na wodzie i nie pójdzie na dno, bo kamizelka go pilnuje, unosi na powierzchni, no i pozwala, że nawet jak się zmęczysz, to spoko, <laughs> doholujemy cię z powrotem, nie? No i słoneczko. Jak jesteśmy w temacie wakacji i urlopu, to pamiętajcie o potencjalnych udarach. Udar słoneczny, przegrzanie psa. Ja wiem, że są takie pieski, które lubią się wylegiwać na słońcu. Trzeba na to zwracać uwagę. Albo na przykład wybraliśmy sobie jakąś trasę wycieczkową, okazało się, że była bardzo odsłonięta, dużo świeciło słońca i faktycznie pies być może się przegrzał. Więc jeżeli my widzimy taką sytuację, że pies jest bardzo osłabiony, dużo dyszy i ten oddech się nie uspokaja, ma ślinotok, podniesioną temperaturę ciała, albo podejrzewamy, albo po prostu zmierzyliśmy mu temperaturę. Coś jest nie okej, to natychmiast wieziemy psa do weterynarza. Zabieramy go oczywiście w cień, zabieramy go w jakieś chłodniejsze miejsce. Ja bym uważała ze schładzaniem, jak wy chcecie, wiecie, a to go obłożę teraz czymś zimnym i tak dalej. Tu trzeba uważać, żeby jakiegoś wstrząsu pies nie dostał. O tym niech sobie weterynarz na spokojnie zadecyduje, ale jeżeli mamy jakiekolwiek podejrzenia, to na pewno do chłodnego samochodu jedziemy do weterynarza i niech weterynarz oceni, bo naprawdę takie przegrzanie i taki udar może być dość niebezpieczny dla psa, a pies wam nie powie, że ma zawroty głowy i się źle czuje. Dalej, wszelkiego rodzaju ucieczki. <laughs> My kiedyś opowiadaliśmy o tym przy okazji poradnika, jak pojechaliśmy ze Snickersem na Chorwację. Wtedy wspominałam o adresówkach. Więc adresówka jest bardzo ważna. Jak jedziemy w Polskę, no to po prostu zwykła. Jak jedziecie gdzieś za granicę, pamiętajcie o kierunkowym, żeby dodać to plus 48, bo jak ktoś znajdzie waszego psa, który postanowił zwiać z jakiegoś powodu, no to dobrze, żeby się do was dodzwonił i wiedział, jak się dodzwonić. Natomiast uważam, że sama adresówka to jest trochę za mało, zwłaszcza gdy mamy psa z tendencją do ucieczek, z tendencją do tego, żeby nie zareagować na komendę przywołania. Więc wtedy albo bardzo dobrze zabezpieczony teren, tak? Czyli jak wynajmujemy sobie jakieś domki, Z terenem zielonym, to sprawdźcie to ogrodzenie dookoła, żeby się nie okazało, że niby teren jest ogrodzony, ale jakiś zwierz postanowił wykopać dziurę pod ogrodzeniem albo gdzieś jest uszkodzone ogrodzenie i pies to znalazł, zwłaszcza że im macie mniejszego <laughs> psa, tym łatwiej pod taką dziurą się przekopać i zmieścić. No to żeby nie było takiej sytuacji, że nie dopatrzyliśmy dziury w płocie i pies nam uciekł. Więc sprawdzamy to, ewentualnie gdzieś spacerujemy z psem, długie linki albo smycze, czyli nie spuszczamy psa ze smyczy, jak nie jestem za niego taka pewna, że wróci. I takim ostatecznym zabezpieczeniem jest po prostu GPS. Tego na rynku jest tyle. My nie testujemy z prostego powodu. Snickers nie odpuści żadnej wody, więc myślę, że taki GPS to by <laughs> po prostu umarł po pierwszym spacerze.
Ja powiedziałam, postaraj się nie kłaść. Ktoś mnie tu źle zrozumie. No i zobaczcie. No. Postaraj się nie kłaść. Nie. Mogłeś nie usłyszeć słowa nie.
Poza tym no, on nie ma tendencji do ucieczek, już nie ma tendencji do ucieczek. Okres buntu nastoletniego <laughs> ma już dawno za sobą. Natomiast jak macie taki GPS przy psie, to faktycznie potem możecie na telefonie sprawdzić po prostu, gdzie ten wasz pies jest i znajdujemy go bardzo szybko i się nie stresujemy. My zresztą jak byliśmy drugi czy trzeci raz na Chorwacji ze Snickersem, to była taka sytuacja, że chodziła pani i wołała i szukała psa, bo jej gdzieś tam zwiał, nie? I tak pytała, czy nie widzieliśmy. Ja mówię, nie, nie, nie widzieliśmy, więc po takim dużym ośrodku kempingowym chodziła i go szukała, a ten ośrodek wcale nie był ogrodzony, więc ten pies w zasadzie to mógł pobiec na plażę i pobiec sobie wszędzie, więc uważamy na to, nie? I ostatnia rzecz, o której chciałam dzisiaj powiedzieć, która teoretycznie się wydaje, że jest taka błaha, bo chodzi mi o zwykłe skaleczenia, czyli pies sobie rozciął łapkę, coś sobie rozciął na pyszczku, nie wiem, użądliła go jakaś pszczółka, czy coś innego. Natomiast to nie jest najmniej ważne, bo to od razu prowadzi nas do sytuacji, w której ja powinnam mieć przy sobie psią apteczkę. O psiej apteczce nagraliśmy film, więc polecam zobaczyć. Natomiast wiadomo, że nie na każdy spacer, nie jak wychodzę 40 minut gdzieś tam pod domem, ale jak już jadę na cały dzień na wycieczkę, gdzieś w góry, bądź właśnie na wyjazd taki dłuższy, musimy mieć przy sobie apteczkę po to, żeby takie podstawowe środki ochrony higieniczne mieć dla psa. No ale co mi z tego, że ja mam bandaż dla psa i coś, czym mu zdezynfekuję ranę, jeżeli mój pies na przykład jest psem niedotykalskim i nie da sobie tej łapki rozciętej opatrzyć. Dlatego ja będę to powtarzać w kółko i wciąż. My o tym nigdy nie myślimy. Jak mamy w domu młodziutkiego psa, to nigdy nie myślimy o tym, że być może kiedyś mu się coś stanie i być może ja będę musiała go unieruchomić i opatrzyć jakąś ranę. Bo wiadomo, jeżeli pies bardzo sobie rozciął łapę, no to trzeba pojechać do weterynarza i sprawdzić, czy nie trzeba tego szyć. Ale zanim pojedziemy do weterynarza, to dobrze by było tą ranę opatrzyć, żeby ta krew nie leciała, nie tryskała. Ja pamiętam, że jak Snickers sobie pazurka którymś razem wyrwał, i pojechaliśmy do pani weterynarz, to ona się mnie pyta, gdzie byliśmy wcześniej u weterynarza. Ja mówię, że nigdzie. A czemu? No bo ma taki ładny opatrunek <laughs> zrobiony. Ja mówię, To ja, <laughs> nie chwalę się. Więc warto umieć, po pierwsze umieć ten opatrunek zrobić, a po drugie mieć psa, który da sobie taki opatrunek zrobić. Dlatego od samego początku, im młodszego psa macie, tym lepiej. Uczymy psa dotyku, uczymy psa tego, że czasami go muszę położyć, unieruchomić, owinąć coś na łapie, owinąć coś na ogonie, owinąć coś na pyszczku, zajrzeć w oko, zajrzeć w ucho, nawet jak psu coś do ucha wpadnie, to żebyście precyzyjnie mogli wyciągnąć. Albo na przykład pies wam złapał kleszcza. Ja miałam sąsiadkę, pies złapał kleszcza tu pod oczkiem. No to umówmy się, wyciągnąć małolutkiemu, czy nawet dużemu psu kleszcza spod oka, który się rusza, miota i próbuje nas łapać ząbkami, no nie jest tak łatwo. Więc jak mamy psa, który jest tego nauczony i wie, że czasami będzie taki moment, że go trzeba dotknąć, unieruchomić, zrobić jakiś opatrunek, to nam jest dużo, dużo łatwiej. Więc nie zapominajcie o tym, bo naprawdę zawsze się takie rzeczy dzieją, że my o tym nie myślimy, dopóki się coś nie wydarzy. A jak się wydarzy, to potem jest ups, mój pies nie da sobie dotknąć łapy, bo jeszcze go ta łapa boli i w ogóle zapomnij o opatrunku. Więc jak macie w domu szczeniaczka, to my na przykład bardzo dużo o tym mówimy w naszym kursie online. Jak to robić, żeby od samego początku przyzwyczajać psa do tego, że będą takie sytuacje, w której ja będę musiała jakieś zabiegi pielęgnacyjne bądź na przykład taki opatrunek złożyć, założyć, przykleić i tak dalej. Pamiętajcie o tym. Podsumowując, powtórzę jeszcze raz, ja was nie chcę straszyć. Ja chcę, żebyście w sytuacji jakiegoś wypadku, bo umówmy się, wypadki się zdarzają i czasami to jest niczyja wina, na tym polega wypadek. Że jakbym wiedziała, że się wydarzy, to bym zrobiła coś, żeby się nie wydarzyło, a skoro nie przewidziałam tego, to się pewnie może wydarzyć. Chodzi o to, żebym ja była spokojna i żebym ja wiedziała, co mam zrobić. A nie, że w panice się zastanawiam, o Boże, o Boże, o Boże i pogarszam sytuację, bo nie wiem, jak się zachować. No. Zresztą jak nie wiecie, jak się zachować, to zawsze wykonujemy telefon do weterynarza i on nam też trochę podpowie, ale im więcej wiemy, tym wydaje mi się, jesteśmy spokojniejsi, więc chill, luz, nie stresujemy się, spacerować z piesełkami w wakacje i zabierać na urlopy, ale pamiętamy o tym, co robimy w razie W. Tyle ode mnie na dzisiaj. Smell you later. Ty już jesteś cały zeschizowany?
Tak, ja wiem, co ty będziesz opowiadać. To jest film nie dla mnie. Nie dla biednego Molanka.
Ja w ogóle miałam o tym nie nagrywać, albo się zastanawiałam, jak nagrać, żeby ci nie opowiedzieć tej historii, ale jak się już dowiedziałeś, to będziesz mniej trupiasty, o, mniej trupiasty będziesz.
Trupiasty.
<laughs>
Trupi, trupi, tu, tupi, tupi, tu. Tupi, tupi, tu.
A potem mówisz, że nagrywamy strasznie długo.